Malowanie małego pokoju. Przygotuję podłoże, następnie posprzątam, zagruntuję i będę malował. Porównam kilka wałków, jak malują, odcinanie kolorów różnymi sposobami, czy jest sens robić zaprawki, niespodziewane usterki i inne ciekawostki. Wróćmy na chwilę do szpachlowania. Tą ściankę z oknem, gdzie robiłem szarym gipsem. Jak widać, pojechałem dwa razy na biało, ponieważ nie chciało mi się tak naprawdę szlifować tego szarego gipsu. Poza tym lepiej, żeby podkład pod farbę był już biały. No i też nie gruntowałem przed położeniem białej gładzi, także zobaczymy, jak to będzie się trzymać i czy nie będzie jakichś niespodzianek w trakcie malowania. Na dwie ściany z prawej położyłem dwukrotnie białą gładź tynkową Stabil. Na tej ściance mam dwa razy białą gładź z wiaderka. Prawdziwy miszmasz remontowy. Te narożniki wewnętrzne, no atrakcyjne to one nie są. Powalowane, krzywe. Łączenia na suficie mam zrobione knaufem, uniflotem z flizeliną plus dwukrotnie biała gładź. Pokój przed dalszymi pracami zamknąłem kurtyną z folii, dobrze okleiłem wokół taśmą. Przydatna rzecz w trakcie remontów, gdzie dużo się pyli. Trochę lepsze oświetlenie do szlifowania, ja mam po prostu taką lampę stojącą. Z mocną żarówką, ta akurat jest ze zmiennym światłem, nie potrzeba innych cudów, halogenów, mieczy świetlnych. No chyba że robisz profesjonalnie, to możesz nakupować sobie gadżetów. To jest lampa pokojowa z regulacją ramienia. Generalnie chodzi o to, żeby podświetlić sobie powierzchnię szlifowaną z boku. Wtedy widać na ścianie najwięcej niedociągnięć. Na razie oświetlę sufit. Dobra, przechodzę do szlifowania. Można to zrobić ręcznie lub mechanicznie. Packa założę siatkę sto dwadzieścia. Jeśli gładź jest sypka, to może być sto pięćdziesiąt lub sto osiemdziesiąt i jadę okrężnymi ruchami. Sposób ten jest dobry dla miłośników pyłu i darmowej siłowni. Ręczne szlifowanie jest uciążliwe, ale ma swoje zalety. Jest to pełna kontrola siły i docisku, bo przy każdym ruchu na bieżąco widzisz postępy, nie narobisz dołów, nie przeszlifujesz za mocno. Małe koszty, bo wystarczy packa, siatki, kostki do szlifowania, zmieścisz się w kilkudziesięciu złotych. Kostkami dojdziesz w trudno dostępnych miejscach, no i nie ma też uciążliwego hałasu. Szlifowanie mechanicznie, ja jestem ogólnie zwolennikiem małych szlifierek, robiłem kilka razy żyrafą, ale przy żyrafie nie widzę dobrze, co i gdzie szlifuję. Poza tym nie robię wielkich powierzchni, w pokojach, mieszkaniach wystarczy mała maszynka, siatka i musi być odkurzacz, aby praca była bezpyłowa. Tutaj się tak nie namęczysz, nawet przy suficie idzie sprawnie, maszynka szlifuje kilka razy szybciej, jest dużo mniej pyłu w powietrzu. Widać teraz tą pracę i siłę ssącą odkurzacza, który pochłania niemal cały urobek. Trzeba mieć jednak trochę wyczucia i wprawy, żeby nie narobić dziur w gładzie, nie przeszlifować miejscami, bo może to być po malowaniu widoczne, szczególnie na oświetlonych z boku ścianach. Poza tym porządny zestaw do szlifowania to wydatek kilku tysięcy.
No tak amatorsko można coś kupić za kilkaset złotych. Wady takiego szlifowania: spory hałas, nie wszędzie też sięgniemy, no to już dojeżdżam sobie kostką szlifującą. Co do zasady to generalnie chodzi o to, aby zeszlifować do gładkiego, ale nie rozszlifowywać dziurek, aby nie robić wgłębień, już lepiej czasem później zaszpachlować, niż zeszlifować całą gładź. Są też takie fajne gąbki szlifujące, wygodne w pracy i przy sypkich gładziach. Ja czymś takim potrafiłem wyszlifować całe ściany, tylko musiała być sypiąca się gładź i położona ze trzy razy, tak aby było już prawie na gotowo. Lżej mi się szlifowało tam, gdzie robiłem gładzią z wiaderka, wyszło gładko i bez większego wysiłku. Na szarym gipsie dwukrotna gładź z wiadra prezentuje się najlepiej.
A tu na tych ścianach, gdzie gładziłem gładzią sypką, po szlifowaniu wydaje się, że wygląda to ok. Parę zaprawek na pewno będzie. No tutaj jest chyba przetarte, taka różnica między gładzią a betonem.
Nad oknem też widzę przetarcie. Trudniej też się szlifowało i powierzchnia wygląda nieco gorzej, choć myślałem, że będzie odwrotnie. Żałuję nawet, że nie przejechałem wszystkich ścian finalnie gładzią polimerową. Czy szpachlować całe płyty? To mam dwa łączenia, które wyszlifowałem i pod światło padające z boku da się zauważyć delikatne różnice w warstwach. Może też czasami po przyłożeniu pacy być wgłębienie lub bujać się na krawędzi płyty. Ogólnie jeśli sufit nie będzie oświetlany, to powinno być dobrze, ale czasem lepiej położyć gładź na całych płytach lub zrobić łączenia szerzej.
Dobra, myślę, że jest ok. Zobaczymy po gruntowaniu i pierwszym malowaniu, co będzie trzeba poprawić.
Rury grzewcze również lekko przeszlifowałem papierem ściernym, będą one zakryte z przodu, ale i tak pomaluję. I tak samo kaloryfer z grubsza przejechałem papierem i przedmuchałem powietrzem.
I sprzątanie też po części kompresorem. Otworzyłem okna. Jedziemy. Sąsiadowi tam na balkon. A najlepiej tak przed jajeczkiem.
Kompresorem i zmiotką odpylam pomieszczenie, sufit, ściany, sprzątam przed kolejnymi pracami.
A propos gładzi, miałem taką sytuację, że poprosił mnie kiedyś znajomy, żebym przyszedł i obejrzał, jak fachowcy mu zrobili ścianę i czy to dobrze. Okej, przyszedłem z grzeczności, choć powiem wam szczerze, że nie miałem zbytniej ochoty oglądać i oceniać czyjąś pracę. No i właściciel zaczął mi latać z tą lampką przy ścianie i pokazywać mi jakieś niedoróbki. No ręce opadają, ja tam generalnie broniłem fachowców, bo ściany nie miały być w żaden sposób pooświetlane. Natomiast prawda taka, że jedni i drudzy mogą mieć rację, no płacisz i wymagasz, ale jakieś normy też chyba są. Ja tak szczerze współczuję czasami gipsiarzom, a klienci może niech po prostu wyluzują, nie róbmy tego oświetlenia ścian, sufitów z boku, lampka na środku i do widzenia. Wysprzątane, biorę się za gruntowanie, zacznę od sufitu. Tam jeszcze taka mała usterka.
Urwany kawałek płyty zagruntowałem i zaszpachlowałem uniflotem.
Użyję tutaj nie kapka, nie będzie mi leciało na głowę.
Dobry grunt pod wałek, bo gęsty, choć wydaje mi się, że przez to mniej wchłania się w powierzchnię, aczkolwiek N K P jest według opisu producenta głęboko penetrujący, także tutaj mogę się mylić. Ok, generalnie dobrze się go nakłada i rozprowadza na suficie, takim zwykłym, dużo trudniej wysmarować sufit, bo jest rzadki i leci z wałka.
Grunt wzmocni podłoże, zmniejszy i wyrówna chłonność, będzie lepsza przyczepność dla farby.
W narożnikach nie szpachlowałem, nie dawałem taśmy, połączeń ślizgowych, ponieważ przykleję listwy.
Proste i tanie rozwiązanie na krzywe sufity i ściany, gdzie odcięcie koloru wyszłoby nieładnie. Nie trzeba szpachlować, równać, kleić taśm, no i eliminuje to problem pękających narożników. Listwy też dodają wnętrzu charakteru, choć to oczywiście rzecz gustu. Jak mocować korytko ukośne oraz brzeszczot do cięcia, koszt kilkanaście złotych. Ważne, żeby przykładać listwę do ścianki korytka tą samą stroną, co ma być przy ścianie. Przycinamy dwie sztuki pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Często jest tak, że na sucho ładnie pasuje, ale narożniki przy ścianie rzadko są równe i w kątach prostych. No cóż, można zostawić i później akrylować lub rzeźbić na przykład nożykiem.
No lepiej nie będzie.
Jeśli zdecydujemy, że jest akceptowalnie, to nakładamy klej montażowy, lepiej taki rzadszy, żeby łatwiej docisnąć. Ja używam tutaj Geparda i przyklejam dwie listwy, dopasowuję w narożniku. I tak dalej. Ogólnie robota prosta, tylko z dokładnym odmierzeniem i docięciem początkujący może mieć problem. Ja zawsze docinam jeden do dwóch milimetrów dłuższą, wolę skrócić niż za krótką. Tu nawet narożnik zewnętrzny się trafił i po przyklejeniu biorę się od razu za akrylowanie połączeń. Wyciskacz akryl w tubie nakładam ciągłym ruchem masę w miarę cienko i ściągam dociskając palcem. Następnie wygładzam wilgotną gąbką i powinno to wyglądać ładnie. Olistwowanie takiego dziesięciometrowego pokoju zajęło trzy godziny z położeniem akrylu, koszt materiałów dziewięćdziesiąt złotych.
Tam listwy nie dawałem, ponieważ cała ścianka będzie zabudowana meblem. Malowanie sufitu zrobię dwoma wałkami.
Taki tradycyjny dwudziestopięciocentymetrowy za trzydzieści złotych z rączką i kuwetą oraz czterdziestocentymetrowy pięć razy drożej. Mała kuweta malarska, ale wygodniejsza jest taka kubkowa, z tych płaskich łatwo można wylać farbę. Biała farba Magnat Ultra Matte, no taką miał właściciel, wymieszałem, wlałem trochę do kuwetki i maluję listwę pędzelkiem, jak również nad i pod listwą co najmniej kilka centymetrów. Następnie sufit małym dziesięciocentymetrowym wałkiem, choć na suficie można nieco szerzej. Jest to malowanie w miejscach, gdzie dużym wałkiem ogólnie narobiłbym więcej szkód niż pożytku, tak zwane odcinanie. Po wymalowaniu nad listwą i pod listwą jeszcze delikatnie ją wygładzałem. Maluję również wokół przewodu, wlewam farbę do większej kuwety, wałek na kij teleskopowy, porządnie namaczam i jadę równolegle do okna, mam to około trzy i pół metra długości i udało mi się przemalować na dwie szerokości wałka w przybliżeniu pięćdziesiąt centymetrów, czyli niecałe dwa metry kwadratowe. Drugie namoczenie, rozprowadzam farbę, zwracam uwagę na to, żeby nie było śladów malowania, czyli jakichś zacieków i smug. Dwa namoczenia i prawie pół sufitu zrobione. Kolejny pasek, kiedy wałek jest mokry, zaczynam nieco dalej, ale w trakcie malowania wracam, kiedy jest wilgotny i maluję na zakładkę kilkanaście centymetrów. No i tu, jak widzisz, powstają takie pasy na krawędziach wałka. Ważne, żeby to rozprowadzić. Bliżej końca tu też nakładam najpierw gdzie nie malowane i rozprowadzam szerzej.
No niestety czasem coś wpadnie na sufit, a to paprok z wiadra, czy oderwie się runo z wałka. Takie rzeczy staram się usuwać na bieżąco. Tu akurat nie było tego dużo. Malowanie sufitu zajęło około sześciu minut. Jak widzisz, nie będzie ono od razu bielutki i absolutnie nie staraj się malować tak, żeby pokryło na raz. Ważne, żeby nie zostawiać smug, zacieków i na razie go, że tak powiem, w całości zabielić. Spokojnie mogą zostać przebicia, tu jaśniej, tam ciemniej, w niczym to nie przeszkadza. Pozostawiam do wyschnięcia, będę malował jeszcze dziś na drugi raz, ale wałki oraz kuwetę zakrywam szczelnie folią, żeby nie przysychało. Tak prezentuje się sufit, widać, że na płytach i łączeniach nie pokryło równo. Tu jeszcze jakiś paprok z wałka, jeden, drugi. Szybko wyschło, tam gdzie nie dałem listwy, to wypełniłem akrylem.
Teraz zrobię kilka drobnych poprawek.
Gładź polimerowa, szpachelka, trochę doświetlam sufit i wyłapuję, co mi tam przeszkadza w tej gładkości. Tu szczególnie na wkrętach trochę wklęsło oraz inne ryski. Co dojrzałem, to naprawiłem i po około godzinie gąbką ścierną wygładzam, żeby znowu nie zostawić plam. Na koniec zagruntowałem takim wilgotnym wałkiem. Malowanie listew na drugi raz pędzelkiem po listwie i pod listwą, wałkiem u góry i jeszcze delikatne wygładzenie listwy. Wałek czterdziestocentymetrowy, trochę włos z niego leci, okleiłem taśmą, żeby zerwać to co luźne, umyłem go również, wlałem farbę, namaczam i jedziemy. Długość runa czternaście milimetrów, co też ma znaczenie, o czym później. I teraz w drugą stronę, prostopadle do okna, choć ja nie dostrzegam tego w praktyce, w którą stronę było finalnie malowane, może to widać, kiedy okna są pod sufitem, jest on bardziej doświetlony. No niestety runo odpada nadal, dobrze, że tylko sporadycznie. I tutaj malowanie tej powierzchni bez odcinania dużym wałkiem zajęło około trzech minut, czyli dwa razy szybciej, ale czy łatwiej? Wałek jest cięższy, trzeba włożyć trochę siły i też są nieco inne odczucia z malowania, do czego trzeba się przez chwilę przyzwyczaić. Myślę, że to dobre narzędzie, ale na większe powierzchnie, do pomalowania pokoju, żeby zaoszczędzić trochę czasu, uważam, że nie ma sensu.
I tak sufit wygląda po dwóch malowaniach, generalnie ok, ale widzę w niektórych miejscach, że przebija jeszcze płyta. Trzeba malować na trzeci raz.
Na filmie może tak nie widać, w realu bardziej. I to pierwsza zaleta, jeśli wyszpachlujesz nie tylko łączenia, ale cały sufit z karton gips gładzią polimerową na biało, to później dwukrotne malowanie w zupełności wystarczy. No ja musiałem malować trzy razy.
Przy świetle dziennym, choć słońca nie ma, jest elegancka biała tafla sufitu, oświetlenie z dołu. I tutaj sufit też wygląda ładnie, nic nie wychodzi.
Tak samo elegancko, kiedy światło pada do dołu.
No dobra, ale jak się podświetli.
Padające mocne światło pokaże wszystko. Łączenia jak na talerzu, wyjdzie każda mniejsza i większa fałdka. I tu drugi argument do szpachlowania całych płyt, szczególnie wtedy, gdy mają sufit oświetlać na przykład z boku jakieś taśmy L E D.
Przy świetle padającym z dołu czy tradycyjnych lampach sufitowych, plafonów nic tutaj nie będzie widać i sufit jest śliczny, także warto się czasem zastanowić, czy komplikować sobie życie jakimś bajeranckim oświetleniem.
Malowanie ścian, mam tutaj trzy wałki.
O różnej długości runa, szerokości wszystkich to dwadzieścia pięć centymetrów, taki wygodny standard do malowania mieszkań. Pierwszy do gładkich powierzchni osiem milimetrów umyłem i wysuszyłem, rolując po ścianie, oczywiście jeszcze nie malowanej. Wcześniej ściany gruntuję, powinny też chwilę podeschnąć, z dwie godzinki. Do farby trzeba zakupić kuwetę na szerokość wałka, wiadra są głębsze, można wlać więcej farby. Ja tu mam takie bardziej profesjonalne z dodatkową przegródką. Nakładam również wkład, dzięki czemu wiadro posłuży dłużej. Farbę klient kupił Beckers, czekała już kilka miesięcy, ale w zamknięciu, także powinna być ok. To nie kefir ani maślanka, nie będę tego pił. Wymieszałem, wlałem trochę do małej kuwety, resztę do większej.
Odcinanie koloru przy suficie, przy listwach zrobię o takim wałkiem do odcinania. Odchylam tą stopkę, namaczamy we farbie.
Maluję najpierw pas nieco niżej.
Zamykam.
Zbieram nieco tej farby ze ściany i maluję tymi czarnymi wąsami. One mają być ubrudzone we farbie i malować, ale ten żółty ogranicznik powinien być czysty, on szoruje po listwie czy suficie, jeśli listwy nie ma. No nie jest to idealne rozwiązanie, raz, że nie sięga w narożnikach i trzeba domalować pędzelkiem, to jeszcze te odcinania mogą różnie wyjść, zależy też od krzywizny ścian oraz sufitu, czy wałek skacze, czy jedzie równo, co będzie później widać na kolejnych ścianach. Poza tym wałek odcina kilka milimetrów dalej, o ile przy suficie to raczej nie jest problem, ale w narożnikach ściennych dla niektórych może już być. Jeszcze jedna wada, którą czasem dostrzegam, otóż odcinając tak rysujesz plastykiem strukturę farby i pod światło często jest to widoczne. Inne sposoby, z ręki można to zrobić precyzyjnie, ale trzeba mieć trochę wprawy i nie być na pewno po upojnym weekendzie. Można też przyłożyć pacę i malować, choć różnie to wyjdzie, na pewno źle, jeśli ściana krzywa. No i oczywiście przy użyciu taśmy, o czym później. Przy ścianie i podłodze maluję małym wałkiem, następnie biorę ten z najkrótszym włosiem i jedziemy ścianę pasami. Nakładam i rozprowadzam tak, żeby nie było smug i śladów. Ten mały kawałek malowałem prawie pięć minut. Czemu tak długo? Ano właśnie to jest wada wałka z krótkim runem, mało chłonie farby, trzeba co chwilę moczyć w kuwecie i szybko rozprowadzać. Przejechałem jeszcze ściankę z płyt, plus taki, że nie wypadało z niego włosie. Druga ścianka, gdzie trzeba i duży wałek nie sięgnie, maluję pędzelkiem i wałeczkiem. I tu gruby wałek osiemnaście milimetrów runo, elewacyjny do chropowatych powierzchni, metraż podobny jak wcześniej, ale malowałem niecałe trzy minuty. I to jest ta różnica w długości runa, mniej namaczania, więcej farby na wałku, naraz maluję kilka pasów, aczkolwiek wypadło kilka włosów, no ale do ogarnięcia.
I teraz tak, ściany wyschły, jak się spojrzy, powiedzmy z dwóch metrów, to nie widać żadnej różnicy, czy to było takim czy innym wałkiem malowane. Dopiero tak z bliska, jak ktoś się przyjrzy, to tutaj widać taką większą strukturę, choć też nie wszędzie.
Tu przyglądam się ścianie tak z dwudziestu do trzydziestu centymetrów i widoczne są ślady struktury runa po malowaniu.
Zależy też od światła, przy większym jest to bardziej widoczne. Generalnie niektórym estetom mogłoby to przeszkadzać.
A ta ściana, gdzie był wałek ósemka?
Powierzchnia jest gładsza, ale z bliska pod światło też dojrzy się taki meszek, choć można i bliżej, ale już nie wariujmy. Na co chciałem tylko zwrócić uwagę, że grubszy wałek nie zakryje niedoskonałości, dziurki, ryski będą nadal widoczne.
Okej, no generalnie takie wykończenie większości już powinno odpowiadać, no ale zróbmy już ten poziom wyżej, włączmy tą lampkę, no i przejrzę tam co nieco i zrobię kilka zaprawek przed drugim malowaniem.
Wyłapuję dziurki, ryski i szpachluję gładzią. Poprawiłem też narożnik gładzią i drugi akrylem lekkim szpachlowym. Ta druga opcja po wygładzeniu gąbką jest na gotowo, po gładzi będzie trzeba przeszlifować. Generalnie jeśli Ci nie przeszkadzają takie drobnice na ścianie, to nie trzeba tego robić. Ja czasem wyłapywałem tylko to, co na wysokości oczu, natomiast jak robisz u kogoś, to zależy, trzeba wyczuć klienta i znać jego oczekiwania. W praktyce czasem ciężko i tak wszystko wyłapać. Kiedyś też zabarwiałem gładź farbą, żeby lepiej widzieć zaprawki, ale nie polecam, bo ciężej później szlifować. Przy oknach zerwałem taśmę po szpachlowaniu, wyczyściłem ramę i naklejam ponownie nową. Zostawiam tak około milimetra od ościeży okiennych na akryl. Dosyć precyzyjna robota, ale nie ma co się śpieszyć. Przy zawiasach, gdzie jest wąsko, naklejam urwane cienkie kawałki. Akryluję wokół okna akrylem elastycznym do malowania, uszczelnia to połączenie ściany z ramą, tworzy estetyczne, niewidoczne wykończenie po malowaniu. Wyciskam cienko, wygładzam palcem i wilgotną gąbką. Zerwałem od razu taśmę na krawędzi akrylu, powstaje takie uszczerbienie, dlatego ponownie delikatnie wygładzam i zostawiam do wyschnięcia. Przy parapecie też położyłem, ale nie wiem, czy nie lepiej pasowałby tam po malowaniu silikon w kolorze parapetu. Po dwóch godzinkach mogę już szlifować zaprawki drobną gąbką, żeby nie było żadnych zadziorów, widocznych warstw po kolejnym malowaniu. Dodatkowo warto też zagruntować wilgotnym wałkiem i później znowu wilgotnym, ale od farby delikatnie przemalować pod kolor, nie zostawiając śladów grubej farby. Zdarzało mi się, że kiedy tego nie zrobiłem, to pod światło takie zaprawki przebijały. Przed drugim malowaniem, jeśli chcesz, żeby były większe szanse, aby wszystko ładnie pokryło, to przemaluj również w miejscach, gdzie mocno przebija. Ważne tylko rozetrzyj dobrze farbę. Na drugi raz miałem przemalować nowym wałkiem o runie dwunastu milimetrów, ale tak wyłaził z niego włos, że dałem sobie spokój i pomaluję to chyba runo jedenastka tym samym co sufit. Zaletą takiego używanego już wałka jest to, że co miało z niego wypaść, to chyba wypadło, jest już, że tak powiem, przerobiony. Choć widać, że coś tam grzebie przy ścianie, ale to paproki z farby. Dla jasności wcześniej też ponownie odciąłem przy suficie, wokół przemalowałem małym wałkiem, pędzelkiem i na drugi raz całe powierzchnię większym. Dwie ścianki mam na gotowo.
Tu przy oknie po akrylach ponownie okleiłem taśmą.
I maluję ościeża pędzelkiem, małym wałkiem. Nie było dużych metrów i wygodniej całość malowało mi się takim piętnastocentymetrowym wałeczkiem. Dwudziestka piątka byłaby niewygodna.
Zerwałem od razu taśmę z ram i wygląda to przy oknach elegancko.
Tutaj to odcięcie to mi nie wyszło. Domaluję do końca.
Po wyschnięciu przykleiłem taśmę malarską delikatną, ponownie przymalowałem beżowym, żeby zablokować podpływanie pod taśmę i później malowałem dwukrotnie białym kolorem tak, żeby przykryło ten beż. Co z tego wyszło, zobaczymy później. Na ostatnią ściankę klient kupił Duluxa mocno zielonego, profesjonalne mieszanie, wlewam do kuwety, na razie zamykam i resztkę do odcinania do małej.
Ponieważ ten narożnik jest tak mocno pofalowany, to odsunę się nieco i przykleję taśmę pod laser.
Tak uzgodniłem z klientem, może będzie to lepiej wyglądało niż fale Dunaju. Taśmę malarską równam z laserem i mocno dociskam na krawędzi. I też, żeby zapobiec podpływaniu zielonej farby, to najpierw przemalowałem małą ilością beżowej. Rozcieram porządnie, aby nie robić grubej warstwy. Z drugiej strony również odsunięta taśma, ale bez beżowego podkładu. Zobaczymy.
Tu na górze też okleiłem, żeby nie urąbać tej listwy.
Bo już mam dosyć tego wałka, zresztą te wąsy zniekształciły się i to nie może równo odcinać, a na ciemnym kolorze będzie jeszcze bardziej widać, co zresztą możecie ocenić sami. I dobra, już bez zbędnej gadki przemalowałem przy suficie i ścianach. Kupiłem taki niby trochę lepszy wałek Runo trzynaście milimetrów, ścięty po bokach, co ma zapobiegać robieniu się smug, ale widzę, że ten włos też może odpadać. Przy podłodze nie trzeba odcinać, można podłożyć kawałek czystej płyty gipsowej lub panela i malować bez obaw, że zbierzesz brudy z podłogi. Ściany oświetlone światłem padającym z boku, na przykład z okna, są trudniejsze do malowania. Ten rodzaj oświetlenia uwydatnia wszelkie zacieki, smugi, niedoróbki. No widać to szczególnie na ciemnych kolorach. Wałkiem z runem trzynastką malowałem około czterech minut i to jest według mnie optymalne rozwiązanie do gładzi. Maluje się wygodnie, nie trzeba co chwilę namaczać, zrobisz ze dwa trzy pasy naraz i struktura na gładzi nie jest taka gruba jak przy wałku elewacyjnym.
Teraz sobie pyknę światełko, tak jak pada naturalnie i zrobić trochę zaprawek. Nawet trochę więcej niż trochę.
Po godzince już szlifowanie i dopiero na ciemnym kolorze widać, ile to znowu pyłu, który może zmniejszyć przyczepność dla kolejnej warstwy farby. Dlatego też może warto robić takie zaprawki przy dobrym oświetleniu od razu po gładzi przed gruntowaniem. No jest to opcja, tylko że na kolorze tak naprawdę więcej widać co i gdzie poprawić. Zmiotłem co dało radę i dlatego też gruntuję ponownie, ale takim rzadszym, roztartym gruntem, bo to też nie chodzi o to, żeby robić kolejne warstwy gruntów. I po kolejnych kilkudziesięciu minutach wałkuję pod kolor cieniutko farbą. Odciąłem wokół i maluję dużym wałkiem. Teoretycznie powinno się, z tego co wiem, malować od okna, Wtedy lepiej widać smugi, ale ja w praktyce nie widzę różnicy, choć tu i tak malowałem później jeszcze raz, bo były prześwity właśnie od okna w stronę ściany. I zobaczmy, zrywanie taśm najlepiej to zrobić, kiedy farba jest jeszcze wilgotna. Z prawej strony, gdzie podmalowywałem beżowym taśmę po przyklejeniu, wyszło idealne ostre odcięcie, żadnych śladów. Z lewej no prawie podobnie, w dwóch miejscach podpłynęła zieleń, także lepiej mimo wszystko wcześniej pomalować krawędź taśmy kolorem bazowym. Ups, tu zaprawka, dobra, nikt nie widział. U góry chodziło mi tylko o zakrycie taśmą listwy, bo zrobię tam jak nad oknem, ale mimo wszystko farba wyschła na taśmie i rwała się, strzępiła. Tu to w ogóle jakiś efekt motyla powstał i nie znam przyczyny. Nad oknem, gdzie poprawiałem, odcinałem kolorem białym, wyszło super i to po wyschnięciu farby. Generalnie dużo zależy od farby, podłoża, sposobu zrywania, jak również od samej taśmy. Polecam te lżejsze z mniejszą ilością kleju. Kiedyś nagrałem budoradkę w temacie, link do filmu w opisie. Pomalowanie możesz zawsze o takim małym pędzelkiem gdzieś tam coś popoprawiać. Tak prezentuje się pokój po malowaniu, no jeszcze muszę tylko tam przy listwie poprawić i pomalować kaloryfer. Czas malowania takiego dziesięciometrowego pokoju to trzy cztery dni z zaprawkami. Trzeba też umieć sobie zorganizować pracę na czas schnięcia farby czy zaprawek. Struktura na tym wałku taka lekka, zwarta, co to za wałek, patrz opis. Jaki koszt malowania dziesięciometrowego pokoju? Od trzystu do sześciuset złotych, to zależy jakie kupisz farby, wałki i inne narzędzia. I policzyłem to wszystko, czyli akryle, listwy sufitowe, taśmy, kostki do szlifowania, to co było we filmie. Spis narzędzi i materiałów znajdziesz w opisie.